Się. Taksi? Super taksi. Robin Hood, on też eee, tak lata. I Robin, ten no Piraci z Karaibów? Superman. Superman. A. Nie, no nie wiem. Pierścieni, wiesz, to oko takie tam było. Płonące. Tylko jedno oko ma. Nie, nie ma. Co nie? Ja tak nie. jest. Kurde, jak Ja nie mogę, no to ustawione było. To taki cierni tych Nie. Tylko dla ludzi. Taki jest Nie. Tu mają przed Wichrowe wzgórza? Nie rozgadujcie. No, Martwica mózgu? Lot no, nad kokowcem gniazd. O. Skurde, ja standardem przez życie. A for Nie słuchajcie, to musi być jakiś babski film. No. W tytule na pewno musi być. Kochaj, yes. Kochaj, tańcz. Kochaj, rzuć. Kochaj, podnieś. Tylko mnie kochaj. Mansfield Park. Tak! No nie! No co, co chodzi? No że no po Co ty no? jaką śliwkę masz? Ej. Dobra mama. Teksaska masakra biomechaniczna mechaniczną szli. Przykaj głębiej! Zobacz więcej. Co? Saraje. <gry>